Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku serii Avatar World, w którym to pojawiła się nowa aktualizacja. Mamy tutaj dwa nowe miejsca. Po pierwsze jest to sąd, a po drugie mamy ulicę przy naszych nowych budynkach. Ej, widzicie jeszcze jedną rzecz? O wow, już wkrótce pojawi się tutaj remiza strażacka. Wiem, że trochę się spóźniłam z filmikiem, z tą aktualizacją, ale musicie mi wyjątkowo wybaczyć, więc zacznijmy już z pierwszymi sekretami. Wchodzimy sobie tutaj przez taką bramę prosto do naszego sądu. Na wejściu wita nas tutaj jakaś pani. Następnie dalej mamy jakąś taką mini poczekalnię. Zwróćcie uwagę na to, tam w tle widać osoby, zobaczcie na to, jakby ten budynek był taki w głębi. No i na samym środku mamy taki oto posąg, któremu brakuje dwóch elementów. Pierwszy z nich znajdziemy przechodząc o tutaj dalej do kolejnych pomieszczeń. Mamy tutaj takie oto biurka, no i oczywiście świadków, sędziego, czyli salę sądową. Na początek podchodzimy sobie tutaj oto do tej pani, prosimy ją, aby się odsunęła, a my do ręki bierzemy coś takiego. Jest to chyba jakaś taka kartka papieru, właśnie jeden z elementów tego naszego pomnika. Następnie wracamy tutaj na sam początek, ponieważ o tutaj, w tym oto miejscu musimy sobie przełożyć te karteczki i zobaczcie, mamy kolejny element, tym razem jest to młotek taki sędziowski. Teraz wkładamy to tutaj do odpowiednich rąk na tym oto posągu. Wiecie co, wydaje mi się, że młotek powinien być tutaj na górze, a na dole damy tutaj tę oto kartkę. Wow, udało się, zobaczcie na to, pojawił się prezent. Tutaj na dole mamy prezencik, który, słuchajcie, skrywa jakąś niespodziankę. W środku tego prezentu, uwaga, uwaga, okej, mamy strój. Ej, to jest strój sędziego, tylko że widzę, że jest w bardzo małym rozmiarze, więc potrzebujemy do tego dzieciaka. No dobra, ubieramy sobie zatem dzieciaczka. Mam tutaj dzieciaczka takiego, proszę bardzo, w różowych włosach. Na początek ta oto peruka, jak to śmiesznie wygląda. Teraz koszula, następnie coś takiego do założenia, no i oczywiście jeszcze spodnie. No dobra, trochę nie pasują tutaj te żółte buty, ale tak oto się to prezentuje. Powiem Wam szczerze, że mi najbardziej podoba się tutaj oto ta sala sądowa. Kolejny sekret jest taki, że możemy sobie tutaj usiąść, słuchajcie, a następnie przyciskać o tutaj na te przyciski. Zobaczcie, co się dzieje. Możemy być za czymś, czyli coś popierać. Wówczas mamy taki zielony kolor. Następnie można to wyłączyć, a na koniec jeszcze możemy czegoś nie popierać i się sprzeciwiać. Wówczas mamy takie czerwone krzyżyki. Jak podejdziemy dalej, zobaczymy tutaj sędziego, który siedzi o tutaj na samej górze Ale też jest jedno wolne miejsce. O, tutaj miejsce dla oskarżonego. Słuchajcie, tutaj siedzi osoba, która jest oskarżona o jakieś zakazane czyny i z tym właśnie jest związany kolejny sekret oraz dokładnie tutaj z tą rzeczą na ścianie. Musimy sprawić, aby wszystkie jej elementy się zaświeciły. Kogo musimy przyprowadzić jako oskarżonego? Już Wam mówię. Pokazane jest to oto tutaj w tej teczce. Otwórzmy sobie teczkę tego pana, a tutaj mamy jakieś dokumenty, które mu tam odłożymy, no i tajemniczą kartkę, a na tej kartce, zobaczcie, mamy pewnego chłopaka, jest on tutaj pokazany, o tutaj na górze, no i jest pokazane, że ma się tutaj zjawić z dwoma dowodami, które my musimy sami zabrać, a ten oto chłopak jest nam już bardzo dobrze znany z poprzednich sekretów. Na sam początek wychodzimy sobie oto z tej lokacji, no i przechodzimy tutaj do naszego komisariatu policji. Podchodzimy sobie tutaj do tych oto szuflad, otwieramy pierwszą szufladę z góry, bo z tego co pamiętam, to właśnie tutaj są akta tego chłopaka. No i właśnie my potrzebujemy zdjęcie tego chłopaka, moi drodzy, i ono jest schowane o tutaj w tej teczce. To jest właśnie ten chłopak. Zabieramy to zdjęcie, wkładamy sobie tutaj do tej mojej teczuszki, przechodzimy sobie tutaj troszeczkę w bok i zabieramy sobie tutaj to oto pudełko. To jest, moi drodzy, pudełko na dowody. Teraz z tym wszystkim wychodzimy sobie z tej lokacji i tym razem przechodzimy sobie troszeczkę w bok, przechodzimy tutaj na naszą pocztę. Na poczcie musimy otworzyć skrzynkę z numerem 12. Tutaj jest ona pokazana, ale żeby zdobyć klucz, musimy sobie przejść tutaj na drugą stronę. Dokładnie tutaj do tego wózeczka. Wystarczy, że naciśniemy kilka razy, wypadną nam różnego rodzaju koperty, a po chwili właśnie wyskoczy nam właśnie kluczyk z numerem 12. Zabieramy go ze sobą i otwieramy tutaj naszą skrytkę, w środku której mamy jedną tajemniczą kopertę. A tutaj dokładnie mamy dokumenty tego chłopaka. Mamy kolejne zdjęcie, które wygląda w ten sposób. No i taką specjalną jeszcze notatkę. Zabieramy ją oczywiście ze sobą. Jest to wezwanie właśnie do sądu. Gdzie znajdziemy teraz tego chłopaka? Już Wam pokazuję. On jest tutaj przy tej ulicy, zaraz przy sklepikach. Znajduje się na samym końcu, narobił straszny bałagan. Na początek bierzemy tutaj tą kartkę. Wydaje mi się, że to są jakieś dowody albo jakieś odciski palców. O, może coś takiego. Następnie temu chłopakowi musimy przekazać o tutaj tę oto kartkę. Słuchajcie, on jest po prostu wściekły i również przerażony. Idziemy razem z nim do sądu. Wychodzimy sobie tędy o na ulicę.
Na naszą zupełnie nową lokację. Jest to ulica, przy której mieści się na przykład poczta, tutaj mamy jakiś kiosk, jest też nieco dalej komenda policji, a na samym końcu właśnie mamy nasz sąd. Po pierwsze, aby tutaj wejść, potrzebujemy przepustkę, więc dajemy tę karteczkę o tutaj tej pani i od razu ona nam tutaj dała jakąś taką dziwną zawieszkę. Dajmy ją sobie na szyję, następnie odbierzmy w razie czego jeszcze tę kartkę. No i jesteśmy, słuchajcie, na miejscu. Siadamy sobie o tutaj. Zauważyliście, co się dzieje? Zapaliło się tutaj u góry to światełko. Zapaliła nam się jedna z trzech rzeczy. No i brakuje nam jeszcze tych dwóch. Po pierwsze, musimy tutaj dać te dowody. My chyba to powinniśmy jakoś razem położyć tę kartkę. Położyłam tutaj na biurku pani sędzi zdjęcie i kolejna rzecz nam się zaświeciła. No i na sam koniec jeszcze to pudełko z tą jakąś taką kartką. Mamy to, zobaczcie na to! Otworzyło nam się, możemy to z powrotem zamknąć. W ten sposób to wygląda i tutaj mamy schowany jakiś taki dziwny zeszycik. Nie wiem, co to do końca jest. Ach, to jest szkicownik. Okej, rozumiem, patrzcie na to. Możemy tutaj wykonać jakieś takie szkice. Na przykład, że nasz oskarżony został uniewinniony, albo że jest winny. Kolejny rysunek. To jest rysunek pani sędzi, tak się prezentuje. No i na sam koniec mamy jeszcze rysunek. Słuchajcie, tutaj jest rysunek kogoś takiego wściekłego z teczką. Teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie do kolejnej nowej rzeczy. Kawałek już jej widzieliście, a dokładnie jest to oto tutaj ta ulica. I jest to miejsce, które również skrywa kilka sekretów. Spójrzcie tylko, jak pięknie wygląda tutaj ta fontanna. Możemy ją zapalić oraz również możemy zgasić na niej światełka. Zaraz przy banku oczywiście mamy bankomat, z którego jak naciśniemy, wyskakują pieniądze. Remiza strażacka jest jeszcze zamknięta, ale wygląda przepięknie. A my najpierw przenieśmy się tutaj obok poczty. Mamy tutaj taką oto skrzynkę. Musimy ją sobie otworzyć i zabrać list, który jest mega, ale to mega kolorowy. A dokładnie chodzi o to, to wygląda nawet jak jakiś taki notesik, takie mam wrażenie, z tą karteczką. <clears throat> Czy też z kopertą. Przechodzimy sobie tutaj do tej pani, która jest mega, mega kolorowa i dajemy jej to do ręki, a ona w zamian, uwaga, uwaga, da nam wielkie pudełko z donatami. Zobaczcie na to, ależ te ciasteczka obłędnie wyglądają. To są specjalne takie donaty. Tamten był chyba jakiś taki karmelowy. Tutaj mamy jakiś taki kosmiczny. To mi się wydaje, że jest z jakimiś truskawkami albo malinami. Kolejny prezentuje się w ten sposób. Patrzcie na to.
I niebieski, i różowy w kropki, no wyglądają po prostu obłędnie. Przechodząc trochę w bok, możemy zauważyć, że mamy tutaj mały problem. Na środku stoi pani, która chce naprawić światła. Zobaczcie na to, światła nie działają i pan policjant wstrzymał ruch. Tutaj nie można ani przejeżdżać, ani przechodzić. Ja wiem, jak naprawić te światło. Wystarczy, że wejdziemy na komisariat policji, przejdziemy tutaj do miejsca, gdzie mamy schowaną tę taką naszą jakby witrynkę na przypinki, ponieważ za nią znajduje się klucz do naprawy. Ten klucz przekażmy tutaj mechanikowi, niech on porządnie naprawi tutaj to. Ej, słuchajcie, on musi jakoś odpowiednio tutaj podejść z tym kluczem. No halo, halo, naprawiaj! O, chyba w ten sposób. Uwaga, uwaga. Tak, udało się! Zobaczcie, jest naprawione. Światła działają już odpowiednio, więc tutaj nasz policjant może przepuszczać już osoby i nie musi zatrzymywać ruchu. Możemy nawet ściągnąć o tutaj te pachołki z drogi. Jeżeli znacie więcej sekretów w tych nowych lokacjach, koniecznie dajcie mi znać na dole w komentarzu. A już teraz przejdźmy sobie jeszcze do tych oto tutaj prezentów. Mamy coś pod takim gigantycznym znakiem zapytania oraz jeszcze jeden prezent tutaj dostępny. Najpierw zabierzmy sobie ten na dole, czyli Big Screen TV. O wow, patrzcie na to! Gigantyczna paczka nam się tutaj pojawiła, w środku której, ej, mamy jeszcze nieco jedną mniejszą paczuszkę, ale nie można jej tutaj otworzyć. Otwórzmy to sobie po prostu w jednym z domków, bo wydaje mi się, że to jest jakaś dekoracja. Ej, co jest grane? Jakie to jest gigantyczne! To jest taki wielki ekran. O wow, gdy na niego naciśniemy, patrzcie, co tutaj się dzieje. Mamy różne scenki z Avatar World. Mamy tutaj nasz taki jakby... Mamy tutaj nasze miejsce przed teatrem, czy też kinem. Mamy scenę muzyczną. Jest też oczywiście plaża. Tutaj mamy jakieś centrum z pogodą. Ej, strażacy, którzy już niedługo będą w jakiejś nowej aktualizacji. No i do tego jeszcze policjanci. No i jeszcze jeden prezent schowany za znakiem zapytania. Tutaj mamy strój. Strój jest to dla zwierzaka, chyba dla kota. Jest to sędzia. Otwieramy paczuszkę, pojawiła się ona w sądzie i faktycznie mamy tutaj perukę. Ja tutaj mam jeszcze swojego kociaka. Patrzcie na to, jak śmiesznie to wygląda. Mamy tutaj jakąś taką białą obrożę z żabotem i do tego jeszcze czarny strój. No i ten kociak ewidentnie należy tutaj do pani sędzi. Zobaczcie, nawet tak samo wyglądają. Już na sam koniec pokażę Wam jeszcze fajne gadżety z tej nowej lokacji. Otóż chodzi mi o biżuterię. Zobaczcie, tutaj ta pani ma przepiękne kolczyki. Spróbujmy je ściągnąć. Patrzcie na to, są to kolczyki, które przypominają takie oto jakieś chyba wagi, tak mi się wydaje. No dobra, u mnie troszeczkę gorzej je widać, Ale może lepiej będzie widać te kolczyki tej oto pani. Zobaczcie na to. Ona ma kolczyki ze znakami zapytania. O nie, przez pomyłkę ściągnęłam jej naszyjnik, a chciałam ściągnąć kolczyki. Zobaczcie, jakie one są piękne. Koniecznie dajcie znać, czy wiecie o jakichś innych sekretach w tych lokacjach. Do usłyszenia. Pozdrawiam Was. Pa, pa!